Nie wierzyłem w życie już. W dal zapatrzyłem się. Tak, tam, tam czułem Cię. Zatrzymany wzrokiem. Myślisz, wiesz, siebie dobrze znasz. Może też nie wiesz, gdzie kończy się miłość, rodzi się. Nagle w Tobie jestem. Bronisz się. Kochać to nie żart. Byłaś sobie. Ty i ja. Później my. Dziś kim stałaś się, już wiem. Twój poeta, gdy uciekasz, opisuje cię.